Paweł Kukiz, klub Kukiz'15. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Ja mam pytanie do Rady Ministrów, a właściwie do samej pani premier. Pani premier, non-stop macie na ustach hasło: służymy Polsce, służymy Polakom, jesteśmy wsłuchani w głos obywateli. Czy w takim razie mam pytanie, dlaczego zlekceważyliście głosy tysięcy obywateli, tysięcy podpisów, które sprzeciwiają się włączeniu ich gmin w granice miasta Opola? I teraz kolejne pytanie. Czy to jest ta dobra zmiana? Bo z całą pewnością dla obywateli podopolskich gmin zmiana dobrą nie jest. Ale może być dobrą z perspektywy jednego z waszych ministrów. I być może mam tutaj pytanie, czy może te gminy zostały przyłączone do Opola, to jest po prostu cena, jaką trzeba zapłacić panu prezydentowi Wiśniewskiemu w zamian za synekury dla rodziny jednego z ministrów Prawa i Sprawiedliwości w spółkach komunalnych. No i oczywiście, jeżeli utrzymacie tą swoją decyzję w mocy, to na dziś dacie radę, bo wy możecie dzisiaj zrobić wszystko, macie tych kilku posłów więcej. Ale gwarantuję wam, że w przyszłych wyborach na Opolszczyźnie rady nie dacie. Z całą pewnością, bo znam swoich ludzi na Opolszczyźnie. To są ludzie pracowici, sumienni, przyzwoici, fachowi i jednej rzeczy nie tolerują z całą pewnością: kumoterstwa, nepotyzmu i złodziejki. Dziękuję bardzo.